Nie, czekaj, niech on jedzie, pizdu.
Czekaj.
I ona cały czas idzie, ale ja jestem pizda, nie? Niby mam dupę, niby mam to, niby mam tamto, kurwa, jeszcze mnie nikt nie wyruchał.
Weź zuba, zuba.
Ale ona sobie idzie dalej, nie?
No.
Idzie. I bije się we łbie, mówi, kurwa, mam pizdę, mam to, mam to, mam tamto, dupę mam, kurwa, wszystko mam, kurwa, wszystko mam. Ale ona idzie dalej.
No, cały czas idzie.
Ale mija, tam jest taki parking w Chełmie, nie?
Ale pan ma bujną wyobraźnię.
I ona mówi, kurwa mać, pizdy mam, a jeszcze mi
Cicho, cicho, dobra rozmita jest ty. Przecież ja to samo mówię. A czego jej nie przeruchali?
nikt nie wyruchał, ale idzie dalej.
A czego?
I bije się w czaszkę. No to dobra, to ona sobie idzie, a tam był...
Niech przejedzie kuta!
Kurwa, znowu mnie przyleciał. O nie, chuj pierdolony. I on przyleciał
Ej, słychać tu dźwięki, do
Nie wiem.
i jedzie drugi samochód, nie? I mówi tak, no dobra, no co, o co ci
Daj, ja podejdę, daj, ja podejdę.
To chodź.
chodzi, ty pizdo, nie? No i ona idzie dalej i tam jest takie terytorium, nie? Oto. A ona mówi, dobra, wszystko w porządku. Mam dupę, mam nogi, mam ręce, nogi i pierogi. Kurwa, mam cycki, mam to, kurwa i... Ale jeszcze mnie nikt nie wyruchał. I ona idzie dalej, nie? No idzie, i no jest ten, i mówi tak. A tam cyrk stał, nie? I oni ustawili cyrk i małpa była, nie?
Ej, jedzie!
No kurwa, znowu, kurwa, mnie wkurwa. Jedź w pizdu, kurwa, on ci... No leć, kurwa, o. I tam była ta małpa, która miała, kurwa, od chuja włosów na piździe, nie? I mówi, małpo, ty kurwa, twoja w dupę zajebana mać.
Jedzie!
I mówi, ty masz... Nie, nie, no. Mówię, to ona mówi, to co chcesz? A on mówi, daj mi, kurwa, ona miała taka maleńka była jak ty, kurwa, i 14, 16, 17 miała. I ona wzięła te, o, taką, pyk, kurwa, te włosy i mówi, chlap, mówi,
Weź spodnie zdejmij.
Pojebało.
od tej pory małpa ma Zarośnięte te tu, a baba nie ma tu. Nie ma nic. Dobra, ale ona idzie dalej, nie? I kurwa mija to,
A w czachę?
mija to w hełmie tam przystanek, oj.
Ty, a ona się nie biła?
Nie, nic nie tego. To ma baba pizdę zawsze zarośnięto.
No. Może dlatego nikt jej nie rucha, bo ja pizdę. Jedzie. Jedzie, kurwa.
Ale idzie dalej, idzie dalej. I ona minęła skrzyżowanie i tam było... I mijają skrzyżowanie i tam jest sprzedaż śledzi, nie? I od tej pory nie wiadomo, która pizda śledziem śmierdzi.
Lubię śledzie. A pachy śledziem, kurwa, nie je.